Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na takiego daily reading vloga. Dzisiaj jest sobota i ja mam w ogóle cały dzień wolny, nie idę do pracy, więc rzadko się to zdarza, ale mam wolne, dlatego że o godzinie dwunastej, mamy na ten moment godzinę dziesiątą jedenaście, o godzinie dwunastej jadę, słuchajcie, na wydarzenie. Może kojarzycie lub nie, Karola Karateusz od jakiegoś czasu robi takie spotkania, takie wydarzenia, które się nazywają Strefa K i stwierdziłam, że pojadę na świąteczne wydarzenie, bo jakoś też tak się nie zgrywały mi poprzednie terminy i stwierdziłam, że po prostu teraz sobie zrobię wolne i po prostu pojedziemy. No i jako, że w sumie oprócz tego nic dzisiaj innego nie robię, więc prawdopodobnie będzie to taki spokojny, trochę też taki domowy, ale też, wiecie, chwila z, tych, z tej strefy K na pewno coś Wam powrzucam, więc w ogóle super, mega się cieszę i jestem bardzo ciekawa, jak będzie. No więc stwierdziłam, że z tego dnia nagram Wam takiego po prostu vloga. I jako, że jest to w ramach vlogmasu, to oczywiście będziemy czytać świąteczną książkę i zastanawiam się, hmm, chyba zacznę sobie Annę Haber Zdążyć do domu na święta, dlatego że to jest akurat taka jedna z takich krótszych książek, które mam u siebie w papierze, dlatego że na czytniku już czytam inną książkę, którą też dzisiaj będziemy czytać. Ona nie jest świąteczna, ale to jest książka Miejsce, którą właśnie zaczęłam czytać po zobaczeniu jej u Martyny, Book Away. I generalnie bardzo mi się spodobała tematyka i, i po prostu cały zamysł na fabułę i na razie bardzo mi się podoba książka, jak jest też napisana. W tej książce poznajemy mężczyznę, który pracował, pracuje w telewizji i po prostu w pewnym momencie ma dość tego, jak wygląda jego codzienne życie. Sprzedaje mieszkanie w Warszawie i wyjeżdża mieszkać w góry. Po drodze zahacza o schronisko i bierze psa i z tym psem po prostu wyjeżdża i zamieszkuje w górach. Więc dla mnie po prostu brzmi to super. Mam lekką, lekkie poczucie zazdrości. Też bym bardzo <laughs> tak chciała po prostu czasem wszystko zostawić i wyjechać w góry. Także bardzo dobrze mi się na razie czyta. To jest króciutka książka, więc ciekawa jestem, czy uda mi się ją skończyć w tym vlogu, bo generalnie całkiem długo mam już ją zaczętą, ale jakoś tak mało miałam czasu, żeby usiąść i ją dokończyć, więc zobaczymy, czy, czy ją przeczytam. Więc to jest to, co ja już aktualnie mam zaczęte. No i właśnie myślę, żeby sobie zacząć zdążyć do domu na święta, bo po prostu nie wiem, chciałabym chyba też mieć jakąś w papierze na dzisiaj, więc to będzie też chyba to, co będę czytać. No dobrze, no to tyle. Ja się zbieram i myślę, że jeszcze usiądę na chwilę poczytać, bo też kończę jeszcze jedną książkę do innego filmu i w zasadzie mm, to by było na tyle na ten moment, więc widzimy się później. W ogóle jeszcze Wam chcę powiedzieć, dlatego że ostatnio pod filmikiem, gdzie zmieniałam mój screen time na czytanie, dostałam parę komentarzy, że generalnie u Was jest podobnie albo jakieś takie Wasze sposoby. Od wczoraj testuję w ogóle nową aplikację, która się nazywa Ojej, Clear Space i ona generalnie blokuje social media w ogóle w trochę inny sposób niż aplikacja, której używałam wcześniej, dlatego że tam były takie bloki godzinowe, które sobie ustalałam i blokowały mi aplikację. A teraz testuję aplikację, która blokuje nam wejścia, że na przykład, nie wiem, pięć wejść na TikToka w ciągu dnia i to rzeczywiście uważam, że chyba jest trochę lepszym rozwiązaniem i generalnie jeżeli jesteście studentami, nie wiem czy uczniami, ale dla pewno dla studentów jest w ogóle ta aplikacja za darmo, więc w ogóle super, bo rzeczywiście no wiadomo, że są tam jakieś duże koszta, albo nawet nie duże, ale no są jakieś koszta, a jeżeli jesteście studentem, no to mi weszło po prostu, wiecie, że mam jakiś tam pro, coś tam, coś tam za darmo, więc w ogóle też super opcja, więc możecie sobie obczaić. Będę testować, więc dzisiaj też przy okazji tego vloga mam nadzieję, że uda mi się sporo przeczytać, no bo też będę miała bardzo <laughs> ograniczone wejście do social mediów, więc zobaczymy też, jak to wyjdzie, więc tak Wam po prostu daję znać, to nie jest żaden sponsorowany filmik, czy w jakimś tam stopniu to nie jest reklama, po prostu uważam, że no jest całkiem na razie, wydaje się, fajne narzędzie, bo niestety moja silna wola nie jest za silna na social media, więc muszę sobie jakoś radzić w inny sposób. Już sobie ściągnęłam na czytnik zdążyć do domu na święta, ale też tu widzicie obok właśnie miejsce. No jestem w jedenastu procentach, ale według tutaj tego licznika, a nie czytnika, mówi mi, że zostały mi takie właśnie dwie godzinki w książce, więc, znaczy dwie godzinki, żeby skończyć, więc myślę, że dzisiaj jest to do zrobienia, także czytnik już zaaktualizowany. Oczywiście biorę też książkę w papierze, no i jedziemy.
Nie no, śliczne. Ja jestem dumna. Sprzedam za wiele złotych. One są takie powykręcane te jej. Ale wiesz co, ja myślę, że oni tam nakleili naklejkę, oni tego nie robili ręcznie. To prawda.
Atmosfera. Tak spłakałam, ale to było coś cudownego. Ja uważam, że o tej książce jest za mało, więc...
Jestem już, słuchajcie, w domu. Jeszcze od razu po powrocie dosłownie zostawiłam rzeczy i poleciałam na siłownię, żeby odebrać swoją kartę, w sensie karnet, bo generalnie tam podpisać jakieś papiery, bo generalnie wracam na siłownię. Ja w ogóle kiedyś chodziłam na siłownię bardzo regularnie, ja byłam naprawdę po prostu taką, wiecie, naj, największą fanką siłowni i potem w pewnym momencie jakoś tak odpuściłam i, i przestałam po prostu też może mieć gdzieś na to przestrzeń i, i jakąś motywację. No ale stwierdziłam, że po prostu bardzo mi tego brakuje i będę wracać. Więc jestem bardzo podjarana, mega się cieszę, bo bardzo się stęskniłam, także zobaczymy, jak mi będzie szło po, po przerwie, jeżeli chodzi o motywację. No ale słuchajcie, było wspaniale. Ja w ogóle się nie spodziewałam, że to będzie tak wyglądało. Było świetnie, jeżeli chodzi o też organizację i w ogóle o przestrzeń i o tak, jak widzieliście, były różne stanowiska, mogliśmy pomalować <laughs> świeczki, mogliśmy zrobić bransoletki. Była też w ogóle taka księga, w której się wpisywaliśmy, mogliśmy zrobić zdjęcie Instaxem i w ogóle poznałam takie wspaniałe osoby i naprawdę jest mi ogromnie miło po prostu i, i jeszcze od razu po tej strefie K poszłam sobie usiąść do kawiarni, bo tak stwierdziłam, że jeszcze potrzebuję chwili, żeby tak, wiecie, ochłonąć i tak troszeczkę, żeby emocje mi spadły, bo naprawdę po prostu byłam mega szczęśliwa, w ogóle dalej jestem. To było naprawdę wspaniałe, także jeszcze raz bardzo dziękuję Karoli Karteusz za w ogóle taką przestrzeń do tego, żeby móc się spotkać, móc porozmawiać z różnymi osobami, no i przede wszystkim po prostu dobrze się bawić. Także jeżeli będziecie kiedyś mieć możliwość i przede wszystkim jeżeli Karola będzie dalej tworzyć te strefy, to bardzo, bardzo Wam polecam się wybrać, bo naprawdę było wspaniale. No i co? Dostaliśmy prezenciki w ogóle, więc to jest w ogóle mega słodkie, więc y, zróbmy sobie mały open box. Tutaj dostaliśmy jakieś takie, mm, takie demo jakiejś takiej gry, y, gdzie możemy sobie wyciąć jakieś tutaj y, elementy i spróbować w to zagrać i stwierdzić, czy nam się podoba, czy nie. Chyba kiedyś w to grałam. Chyba kiedyś to grałam. Tak czy siak fajnie, przetestuję na pewno, kocham planszówki. I właśnie również dostaliśmy, jeżeli chodzi o planszówki, to właśnie od wydawnictwa Nasza Księgarnia dostaliśmy takie gry, a ja akurat mam sowy, nie wiem czy wszyscy, chyba nie wszyscy mieli to samo. Ja w ogóle nie grałam nic z tej jakby serii, bo wydaje mi się, że chyba jeszcze są jakieś gry inne z tego, ale nie chcę Wam, Was wprowadzić w błąd. Generalnie karty to są tutaj takie kolorowe, przepiękne ilustracje, więc na pewno też będę grać. Także bardzo, bardzo fajnie, super, mega miłe to jest w ogóle. Tutaj jeszcze jakieś naklejeczki i jakieś kody Q R, potem sobie sprawdzę. I w ogóle dostaliśmy wspaniałe zakładki. Tutaj widzę, że to są chyba w ogóle z tych takich wcześniejszych stref K, bo to jest z lipca, ale w ogóle są wspaniałe te zakładki.
Także super, mega, mega fajne. I tutaj są jeszcze Hot People Read Romance, więc to pewnie jest z tej poprzedniej jeszcze. Tak, to jest z sierpniowej. I teraz, teraz z tej dzisiejszej All I Want for Christmas is More Books. Wspaniałe. Ja jestem ogromną fanką. Też w ogóle od dziewczyn dostałam na targach książki w Krakowie też zakładkę, także już mam kolejną. Super. To jest mega słodkie i generalnie jestem zachwycona. Ale też słuchajcie, dostałam jeszcze jedną zakładkę, tym razem już od Oli. Tutaj Wam oznaczę jej konto. Wspaniała, jest przepiękna, także, także też zapraszam Was do niej, bo po prostu mm, mega fajne, takie wiecie, malutki prezent, ale jestem ogromnie wdzięczna i w ogóle bardzo Cię pozdrawiam. Więc jak widzieliście, można było sobie pomalować swoje świeczki. Ja nie jestem w ogóle manualna. Zrobiłam bałwana, który się rozmazał w torbie, więc niestety nie przetrwał tego, ale stwierdziłam, <laughs> że dam, dam sobie szansę, żeby się wykazać artystycznie i ym, dobrze, temu już podziękujemy. Teraz robimy sobie taste test, dlatego że jestem ogromnie ciekawa, bo dostaliśmy jeszcze takie e, daktyle i ogólnie ja o nich słyszałam ogromnie dużo i takich pozytywnych opinii. Dostałam smak sour watermelon, więc to może być ciekawe, więc zrobimy sobie od razu taste test. Ja nie jestem jakimś, wiecie, smakoszem. Generalnie nigdy tego nie jadłam, więc po prostu jestem ogromnie ciekawa, czy to w ogóle mi zasmakuje. To pachnie identycznie jak takie żelki, paski tęczowe, bo to są zozole. Pachnie to identycznie. Jestem bardzo ciekawa. Okej. W sumie powiem Wam, że mam bardzo mieszane uczucia. Generalnie dobre. Zjadłam całe. Fajne. Nie jest takie kwaśne, jak myślałam, ale też nie jest takie słodkie. Wydaje mi się, że jest tak idealnie to mm, zrównoważone. Czekajcie, zjem jeszcze jedno. Ej, nie, no dobra, fajne. Chciałabym jeszcze spróbować inne smaki. Fajne. Dobra. Okej. Mieliśmy też bingo, więc uważam, że wyjście było naprawdę udane i ogromnie się cieszę i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej okazji, żeby poznać nowe osoby, porozmawiać i po prostu spędzić czas w takiej miłej atmosferze. Teraz chwila o książkach, które dzisiaj miałam w planach w tym vlogu. Za dużo nie poczytałam, bo generalnie całkiem szybko mi zleciał ten dzień. Ale jeżeli chodzi o zdążyć do domu na święta, czytałam sobie na czytniku i teraz sobie, że tak powiem, zaktualizowałam stronę, więc sobie włożyłam tej, tą przepiękną zakładkę od Oli.
A w ogóle pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które poznałam i z którymi nawet chwilę rozmawiałam. Naprawdę było mi ogromnie, ogromnie miło i po prostu strasznie mnie tak pozytywnie ładują takie, takie spotkania i po prostu porozmawiać o, o różnych rzeczach i bardzo Was pozdrawiam po prostu wszystkie. Jestem na czterdziestej stronie, więc jakoś bardzo nie poszalałam, ale na razie to, co się dowiadujemy w tej książce, jest to, że poznajemy naszych głównych bohaterów w Brukseli. Ja zresztą byłam w Brukseli w tym roku, ale okazuje się, że to nie jest, oni nie są na tym lotnisku, na którym ja byłam, więc niestety nie, znaczy i tak sobie wyobrażam to lotnisko tak jak, tak jak ja byłam. Ale generalnie nasi bohaterowie, czyli on, jestem dosłownie na momencie, jak oni się sobie przedstawiają, jest to Kaja i Filip. I oni poznają się właśnie na lotnisku, dlatego że wracają do domu na święta. Z jakichś tam różnych powodów oni bardzo na ostatnią chwilę kupili bilety i, i chcieli wyjechać, wylecieć w zasadzie do Polski. No a niestety okazuje się, że są tam jakieś strajki i ich samolot nie odleci. No więc znajdują jakiś inny sposób, żeby do tej Polski wrócić na te święta. Tam też z różnych powodów bardzo im na tym zależy. No i w zasadzie jestem na etapie, jak oni tam się dogadują, co będą robić, co zrobią. Więc w zasadzie na razie za dużo się nie dowiedziałam, ale generalnie chyba o to chodzi w tej książce, że po prostu mm, tutaj jest takie pytanie, czy wspólna podróż połączy bohaterów na dłużej. No więc wydaje mi się, że będzie taka fajna i lekka. Myślę, że jeszcze do niej dzisiaj sobie usiądę, bo w ogóle tak Wam powiem, że jest yy, siedemnasta pięćdziesiąt dwa. Ja wróciłam do domu i pierwsze co, to wiecie, chciałam już po prostu iść do wanny, odpocząć i już się kłaść. A w sumie to jest osiemnasta, więc jeszcze trochę posiedzę, przebiorę się <laughs> tylko w dres. Więc jeszcze jest sporo dnia, już na dzisiaj nie mam żadnych planów, także już mm, raczej będę sobie siedzieć i czytać. No więc generalnie to jeszcze, jeszcze przyjdę na pewno powiedzieć Wam, czy coś tam więcej przeczytałam. A jeżeli chodzi o miejsce, którą też czytałam i, i chciałam <laughs> dzisiaj skończyć, włączyłam ją sobie w drodze w ogóle w audiobooku, więc powiem Wam na razie tak procentowo, choć i tak nie powiedziałabym Wam, na której jestem stronie, bo czytam na czytniku, ale jestem już w czterdziestu siedmiu procentach, więc w połowie. No więc myślę, że taka godzinka, z tego co mi się wydaje, może lekko ponad i powinnam skończyć, także to jeszcze nadrobię. No więc co, na ten moment to chyba tyle, więc ja się przebieram w dres. Chcę sobie też trochę posprzątać, więc może sobie włączę tego audiobooka i też chciałabym od razu usiąść i zacząć dla Was montować ten film, bo ja go nagrywam w sobotę, a chciałabym bardzo, żeby jutro on wyszedł, bo w niedzielę też wrzucam vlogmasy, więc mam nadzieję, że uda mi się to zmontować, dograć i żeby to już jutro, żebyście jutro to mogli obejrzeć. Właśnie sobie posprzątałam cały pokój i teraz w sumie zbieram się do wanny, żeby sobie poczytać. I w ogóle dostałam od mojej przyjaciółki na święta już taki prezencik, czyli taką ogromną sól. I to one są w ogóle mega słodkie, te sole ze starej mydlarni, więc mam albo taką sól do kąpieli orange cinnamon, albo jeszcze mam taką malutką kulkę z jakimiś tutaj takimi Nie wiem, co to jest, jakieś takie płatki, jakichś kwiatków, więc zaraz, wydaje mi się, że sobie zrobię, mam ochotę chyba bardziej na, na tą sól. I zabieram ze sobą zdążyć do domu na święta, bo jestem bardzo ciekawa, jak to się rozwinie, więc ym, tak, zabieram. Nie wiem, czy uda mi się dzisiaj skończyć miejsce, które jest godzina. Jest już dziewiętnasta czterdzieści cztery, ale w zasadzie no już wszystko to, co miałam zrobić, byłam też z psem, posprzątałam, więc tak naprawdę przede mną tylko relaks i kolacja i czytanie, więc jeszcze nic nie mówię, może się uda jeszcze więcej przeczytać. Słuchajcie, mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści i ogólnie już kończę, nawet nie tyle co tego vloga, bo jeszcze odezwę się do Was jutro, dlatego że nie udało mi się dzisiaj przeczytać za dużo. A chciałam Wam chociaż o jednej tak powiedzieć tutaj w stu procentach. Jakoś tak mam często, że, że lubię na tych vlogach chociaż, chociaż jedną książkę skończyć, żeby móc Wam powiedzieć, czy była fajna, czy nie. Jeżeli chodzi o miejsce, no to jej w ogóle nie ruszyłam, ale tutaj jest opcja tego, że mogę sobie jej posłuchać w audiobooku, więc myślę, że jutro w drodze do pracy i po pracy sobie posłucham, więc jeszcze jutro na takie zakończenie Wam powiem, czy była fajna, czy nie. Na razie tam za dużo się nie dzieje, to jest raczej taka prosta fabuła, to jest to, co Wam mówiłam. Tam nie dzieje się jakoś bardzo dużo, ale właśnie dla mnie to jest super i właśnie to jest dla mnie chyba najlepsze w tej książce, że właśnie tam się nie dzieje dużo. W sensie stricte w tej teraźniejszości, bo tam są jeszcze powroty do przeszłości, do relacji poprzedniej, też na przykład naszego głównego bohatera, ale generalnie nie dzieje się tam dużo, ale chyba, chyba ja właśnie potrzebowałam teraz takiej książki. Strasznie lubię takie rozważania o codzienności, o takich różnych ludzkich sprawach i takich przemyśleniach i takich refleksjach, więc bardzo mi się podoba. Więc to na razie tyle, jeżeli chodzi o miejsce. I zdążyć do domu na święta. Jestem na <laughs> pięćdziesiątej szóstej stronie. I już kończę nagrywać na dzisiaj, ale myślę, że sobie jeszcze chwilę poczytam, więc też przyjdę jutro Wam opowiedzieć. Na razie obydwie książki mi się podobają. No więc tak, ja już się żegnam na dzisiaj. Tak jak mówię, odezwę się do Was jutro, bo może jeszcze właśnie uda mi się coś więcej Wam powiedzieć o tych książkach. No i generalnie jutro mam na siódmą do pracy, więc też muszę się trochę przymusić do tego, żeby już pójść spać, bo cały czas jakoś tak mnie trzyma pozytywna energia po dzisiaj. To, co Wam jeszcze chcę szybko powiedzieć, to a propos tej aplikacji, o której Wam mówiłam rano. Rzeczywiście dzisiaj mój screen time jest mały. Zaraz Wam powiem, jak to wygląda.
Jeżeli chodzi o mój screen time, to tutaj Wam wrzucę. Wyszło mi, że najwięcej czasu spędziłam na Messengerze, no ale no to jest po prostu pisanie, a nie scrollowanie. No i Instagram tam sobie, wiecie, wrzucałam storki z tego dzisiejszego spotkania. No i wiadomo, nie jestem w stanie zrezygnować w stu procentach z tego, ale ogólnie jestem naprawdę bardzo dumna, bo nawet tutaj nie ma TikToka. Więc generalnie na razie się mi sprawdza bardzo dobrze ta aplikacja. Zobaczymy, czy na dłuższą metę nie będzie to gdzieś tam dla mnie takie mm, upierdliwe. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć. W sensie wiecie, że czasem po prostu jest potrzeba szybkiego wejścia, nie wiem, coś tam zobaczenia, wysłania. No ale z drugiej strony świat się nie zawali, jak się tego nie zrobi. Ja lecę sobie jeszcze chwilkę poczytać przed snem i odezwę się do Was jutro po pracy. Witam się z Wami dnia następnego. Przychodzę do Was skończyć tego vloga i przy okazji powiedzieć Wam, że udało mi się skończyć dzisiaj Miejsce, czyli tą książkę, którą planowałam skończyć wczoraj. Generalnie powiem Wam, że to jest książka, która mi się bardzo podobała. Ja bardzo lubię taką tematykę, bardzo lubię takie książki i powiem Wam, że pomimo tego, że ona jest naprawdę cienka, w sensie nie jest y, gruba, to powiem Wam, że całkiem długo ją czytałam, nie wiem dlaczego, ale ogólnie naprawdę bardzo mi się podobała. Choć wydaje mi się, że może to nie być książka dla wszystkich, bo no mi się wydaje, że po prostu trzeba lubić. Tutaj nie dzieje się dużo, tutaj jest dużo rozmyśleń, jest całkiem sporo tematu samotności, też tego, jak bliscy przyjmują fakt tego, że nasz główny bohater po prostu wszystko zostawia i wyjeżdża w góry. Też jest tutaj o żałobie, tęsknocie, więc jest sporo takich negatywnych, a może nawet nie powiem negatywnych, tylko takich ciężkich emocji, ale z drugiej strony jest tutaj mnóstwo takich bardzo fajnych refleksji i takich przemyśleń, które naprawdę mi się bardzo podobały. Więc generalnie książkę myślę, że ocenię tak na cztery gwiazdki. Więc to by było na tyle w tym vlogu. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobał i co. Dziękuję bardzo, że czytacie ze mną i że jesteście i do zobaczenia w kolejnych filmach.